Maria Szabłowska ujawni sekrety polskich gwiazd. To byłaby prawdziwa bomba. W ciągu pół wieku tyle czasu minęło niedawno od chwili, gdy zaczęła pracę w radiu Maria Szabłowska, siedemdziesiąt cztery L, zaprzyjaźniła się z niemal wszystkimi osobistościami polskiej piosenki. Wiele z nich traktuje ją jak powiernicę. Dziennikarka zna największe sekrety gwiazd i mogłaby zarobić kokosy, ujawniając je tabloidom lub pisząc na ich temat książkę. Czy kiedykolwiek to zrobi? Maria Szabłowska od pięćdziesięciu lat związana jest z Polskim Radiem, które nazywa swoim drugim domem. Dokładnie dekadę temu, we wrześniu dwa tysiące jedenastego roku, za zasługi dla P R odznaczona została przez prezydenta Bronisława Komorowskiego Krzyżem Kawalerskim, a cztery lata później Krzyżem Oficerskim Orderu Odrodzenia Polski. Najważniejszą dla niej nagrodą jest jednak sympatia słuchaczy i zaufanie gwiazd. To jej ze swych prywatnych problemów latami zwierzała się Maryla Rodowicz. To ją o rady w sprawach sercowych prosili Czesław Niemen i Krzysztof Krawczyk, a o pomoc w odchudzaniu Helena Majdaniec. Kolegowała się z Agnieszką Osiecką i Wojciechem Młynarskim, przyjaźniła ze Zbigniewem Wodeckim i Andrzejem Zauchą. Maria Szabłowska nigdy nie zdradziła publicznie tego, co wie o gwiazdach, a czego one wolałyby nie ujawniać. Szabłowska była świadkiem na sprawie rozwodowej Maryli Rodowicz. Te naprawdę wielkie gwiazdy polskiej piosenki mają naprawdę wielkie kłopoty. Powiedziała w rozmowie z wirtualnymi mediami. Dziennikarka, której ogromną popularność przyniosły programy telewizyjne dozwolone od lat czterdziestu i Wideoteka dorosłego człowieka, tylko raz dała się namówić na ploteczki o gwiazdach, ale na łamach książki Ludzkie Gadanie, którą napisała razem z Krzysztofem Szewczykiem, ograniczyła się jedynie do opowiedzenia paru anegdot o swych sławnych znajomych z show biznesu. O tym, jak wiele o życiu prywatnym gwiazd wie Maria Szabłowska, niedawno miał okazję przekonać się sędzia prowadzący sprawę rozwodową Maryli Rodowicz. Piosenkarka poinformowała media, że dziennikarka zeznawała przeciwko niej. Maria jest z wrogiego obozu. Zna moją rodzinę, mój dom, moje sekrety, całą historię mojego życia. Żaliła się w wywiadzie dla Na żywo. Wkrótce potem Maryla wybaczyła przyjaciółce zdradę, uznając, że skoro ta została wezwana do sądu w charakterze świadka, to po prostu musiała się stawić i szczerze odpowiedzieć na wszystkie pytania.
Wezwanie to wezwanie. Musiałam przyjść i zeznawać. Gdy Maryla się o tym dowiedziała, dotknęło to ją, ale potem zadzwoniła do mnie i mi podziękowała. Ja przecież nie miałam nic złego na nią do powiedzenia. Wspominała dziennikarka w rozmowie z Plejadą. Widziała, jak Urszula Sipińska okłada Marylę Rodowicz kapeluszem. Maria Szabłowska, o czym nie wszyscy wiedzą, jest jedyną osobą, która zna genezę i szczegóły konfliktu, w jaki przed wielu laty uwikłały się Maryla Rodowicz i Urszula Sipińska. Dziennikarka była świadkiem kłótni piosenkarek za kulisami jednego z festiwali w Opolu, od której rzekomo zaczęła się wojna między nimi. Byłam tam i widziałam na własne oczy. Urszula zaczęła okładać Marylę kapeluszem za to, że ją parodiowała na scenie. Opowiadała na łamach Ludzkiego Gadania. Mrocznych i bolesnych sekretów gwiazd Maria Szabłowska nigdy dotąd nie zdecydowała się upublicznić. Opowiadanie anegdotek o kimś sławnym to jedno, zdradzanie tajemnic tego kogoś drugie. Stwierdziła kiedyś w rozmowie z nieżyjącym już Bohdanem Gadomskim z Angory, który chciał ją namówić na plotki o piosenkarkach i piosenkarzach. Maria Szabłowska nie wyklucza, że kiedyś, gdy będzie już na emeryturze, być może napisze książkę i zdradzi w niej wszystko, co wie o gwiazdach polskiej piosenki. Na wszystko przyjdzie pora. Mówi. Myślicie, że książka ujawniająca to, co gwiazdy chciałyby zachować tylko dla siebie, byłaby bestsellerem?